Witam, witam, dzień dobry. Dzisiaj dosyć dłuższy pewnie odcinek ze względu na to, że porozmawiamy sobie o liście dziesięciu najważniejszych rzeczy mających wpływ na sprzedaż na Vinted. Więc jak do tej pory nie masz sprzedaży na Vinted, jak robisz jakieś rzeczy, których nie będzie na tej liście, to prawdopodobnie nie działasz w zgodzie ze sobą i tak naprawdę nie robisz rzeczy, które są w stanie przynieść Ci dodatkowe zamówienia. Natomiast no, już od dzisiaj powinno się to zmienić ze względu na to, że powiem Ci dokładnie, co trzeba robić, gdzie trzeba zdobywać wiedzę, w jakim kierunku musisz iść, żeby po prostu te zamówienia na Vinted generować. Na miejscu numer dziesięć znajdują się inwestycje i testowanie produktów, czyli po prostu zamawiamy towar do siebie, najlepiej dwie, trzy, cztery sztuki z różnego rodzaju miejsc, czy hurtownie, czy osoby prywatne, czy sklepy online, czy jakieś Shopee, AliExpress, czy, jego, czy jakieś inne rzeczy. Generalnie dowolne miejsce, gdzie tylko chcecie, możecie zamówić, byle po prostu <laughs> zamówić taniej i sprzedać drożej, tak? To jest najważniejsze. Co w tym wszystkim jest jeszcze ważne? Oprócz tego, że zamawiacie, no to zwiększacie atrakcyjność swojej szafy, tak? No bo jak coś zamówicie, no to siłą rzeczy trzeba to później wstawić. Jak coś się sprzedaje, atrakcyjność szafy spada, jak wy coś zamawiacie, atrakcyjność szafy rośnie. Dlatego zamawianie jest bardzo ważne, a dodatkowo testowanie produktów może Wam przynieść jakiś fajny plus w postaci znalezienia produktu, który się trochę lepiej sprzedaje, trochę szybciej, trochę drożej i dzięki temu produktowi będziecie zamawiać więcej. Być może znajdziecie jakiś produkt sezonowy, dzięki czemu zapiszecie sobie na kartce za rok o tej samej porze znowu ten sam produkt zamawiacie i znowu macie dodatkowe sprzedaże. Natomiast jeśli nie będziecie testować, to tego wszystkiego się po prostu nie dowiecie, a atrakcyjność waszej szafy będzie ciągle, ciągle spadać. Tutaj jeszcze dodam, że jeśli chodzi o inwestowanie, to warto inwestować w rzeczy, które nie są ubraniami. Chyba że macie ubrania używane i chcecie zainwestować w ubrania lepszej jakości, lepszej marki i tak dalej, i tak dalej. Bo jeśli wy będziecie wstawiać tylko kolejne przedmioty na przykład z waszej szafy czy z szafy waszych bliskich, jest spora szansa, że w pewnym momencie atrakcyjność tej szafy, pomimo tego, że dodajecie nowej rzeczy, nie będzie rosła. Na miejscu numer dziewięć znalazło się negocjowanie cen. Dlaczego negocjowanie cen jest ważne? Ano dlatego, że nie musicie wcale sprzedawać więcej, żeby zarabiać więcej. Jak mocno negocjowanie może wpłynąć na wasze zarobki, to już zależy tylko od tego, jak jesteście, że tak powiem, słabi w negocjowaniu, bo wystawienie pierwszej oferty już jest negocjowaniem, tak? Czyli ja rzucam jakąś propozycję, klient może się na nią zgodzić lub nie, natomiast jeśli ja zbyt nisko ten przedmiot wycenię, no to tak naprawdę tracę te pieniądze, więc lepiej wycenić przedmiot drożej, zobaczyć, że on się nie sprzedaje, zmniejszyć jego cenę, być może skasować, wstawić go od nowa z niższą ceną, ale nie przepalać pieniędzy. Średnio Możecie tutaj przepalić, nie wiem, pięćdziesiąt, sto, nawet dwieście procent waszych pieniędzy, co oznacza, że jeśli zarabiacie teraz tysiąc złotych miesięcznie, to mając lepsze umiejętności negocjacyjne moglibyście zarobić zamiast tysiąca tysiąc pięćset, dwa tysiące, a nawet trzy tysiące. Nie jest to duża naprawdę różnica, bo wysyłając, y, powiedzmy trzydzieści czy tam pięćdziesiąt paczek w miesiącu, każda paczka, dyszkę tylko podniesiona, już Wam daje pół tysiąca dodatkowego zysku, tak? Więc ja mogę sprzedawać sto paczek o wartości pięćdziesiąt złotych i mam pięć tysięcy, a Ty sprzedasz sto paczek o wartości dwadzieścia złotych i masz dwa tysiące. Więc tak naprawdę zrobiliśmy tyle samo, sprzedaliśmy tyle samo, a ja zarobiłem dwa i pół razy więcej niż Ty. I to powinno Ci pokazać, jak mocno powinieneś się skupić na ustalaniu cen, negocjowaniu, e, cen, również tutaj właśnie w postaci na przykład zestawów, bo jeśli Ty masz ceny niskie, zestawy masz ustawione na wysokie, ktoś bierze zestaw, jesteś bardzo, bardzo, bardzo do tyłu i pomimo, że fajnie jest nadal coś sprzedać, to jednak już nie cieszy to tak bardzo, gdyby te rzeczy sprzedały się po prostu po wyższej cenie. Na miejscu numer osiem znajdujemy coś, co jest opisane między innymi w moim pierwszym e-booku, czyli skuteczne strategie sprzedażowe. Co to jest w ogóle strategia sprzedażowa? Ano jest to coś takiego, co w pewien okres, pewien określony sposób wykorzystujesz. Czyli przykładowo, ja polubiam jakiś twój przedmiot, ty do mnie piszesz. To jest twoja strategia, w taki sposób działasz. Każdy z nas z jakiejś strategii skorzystał, każdy z nas korzysta z mniej lub większej ich ilości i mniej lub bardziej świadomie. I to właśnie odróżnia dobrych sprzedawców od złych, czyli po prostu świadomość tego, co robimy. Ja w swoim pierwszym e-booku właśnie wypisałem ponad trzydzieści takich strategii sprzedażowych. Niektóre są zdradzone na Instagramie, niektóre są tutaj zdradzone na YouTubie. Natomiast chodzi o sam fakt, ile tych strategii mam. Czyli ponad trzydzieści strategii, które w pewien okres-, w pewien określony sposób są w stanie przełożyć się na ilość zdobywanych zamówień. Czyli, y, to są takie małe rzeczy, które są w stanie Wam wygenerować jedną, dwie, trzy paczki miesięcznie. Czy to dużo, czy mało? Już Ci znowu pokazuję. Jeśli Ty robisz jedno i to samo, nie uczysz się nowych rzeczy, załóżmy, że korzystasz z pięciu strategii, które dają Ci powiedzmy łącznie dziesięć paczek. Jeśli ja mam strategii trzydzieści, każda strategia daje mi jedną, dwie paczki, no to już mam tych paczek praktycznie sześćdziesiąt albo jeszcze więcej, bo są takie strategie, które przynoszą na przykład dziesięć albo dwadzieścia paczek w miesiącu i być może Ty też z nich korzystasz. Natomiast chodzi o sam fakt tego, że im więcej takich strategii znasz, tym więcej, tym lepiej dla Ciebie i tym więcej masz zamówień. Skąd masz je poznać, te strategie? Albo kupując mój e-book, albo śledząc mój kanał, albo no po prostu ucząc się na własnych błędach i sprawdzając, co działa, co nie. Ja ponad dwa lata w sumie testowałem te wszystkie strategie, bo e-book był też aktualizowany i gwarantuję Wam, że wycisnąłem chyba z tego Vinteda wszystko, co się da i naprawdę jest warto zainwestować w te strategie, żeby je znać. Nie bez powodu znalazły się też tutaj na punkcie numer osiem. Punkt numer siedem to jest y, znowu rzecz związana z ważną rzeczą, czyli ze skryptami, pisaniem do kupujących. I nieważne, czy chodzi o pisanie takie pierwsze, czyli to, co najczęściej Wam się kojarzy z pisaniem do kupujących, czyli że ktoś coś polubił, ja do niego napisałem. Tak, to jest pewna część pisania z kupującymi, natomiast później wszelkiego rodzaju zbijanie obiekcji, czyli rozmowa na temat, dlaczego klient się nie zdecydował do zakupu, różnego rodzaju skrypty pozyskujące, obsługujące klientów, domykające sprzedaż, czyli takie, które pomagają Wam popchnąć klienta do zakupu, żeby on się zdecydował, kupił tu i teraz i po prostu nie marudził, tylko płacił. I w taki sposób po prostu to pisanie generuje dodatkowe zamówienia. Pisanie mogłoby się znaleźć na miejscu nawet pierwszym, bo jest bardzo ważne, natomiast no, jeśli nie będziemy mieli do kogo pisać, no to też pisanie nie będzie ważne, dlatego też pisanie znalazło się na miejscu numer siedem. Szóstą najważniejszą rzeczą jest różnorodność i ilość towaru, tak? No nie da się zarabiać, nie da się pisać do ludzi, nie da się, nie wiem, czegokolwiek robić, jeśli wy nie macie towaru. Tutaj konkretnie chodzi mi o konkretne ilości i ko- konkretne wartości, czyli jeśli sprzedajesz rzeczy poniżej dziesięciu złotych, to nie bierz ich pod uwagę. Jeśli masz mniej rzeczy niż powiedzmy siedemdziesiąt, sześćdziesiąt i jeszcze są tam rzeczy poniżej dychę, no to niestety, ale lipa jest totalna, nie zyskasz takiego przebicia, jakbyś chciał. Tutaj na tym kanale uczymy się, jak sprzedawać skutecznie, a nie jest to koncert życzeń, tak? Każdy by chciał sprzedać tylko rzeczy swojej szafy i mieć to z głowy. Natomiast no tak życie nie działa, tak świat nie działa i tak rynek nie działa i tak sprzedaż nie działa. Dlatego też o tym nie rozmawiamy. Chodzi o to, żeby mieć towaru jak najwięcej i jak najbardziej różny ten towar może być. Dlaczego? Jeśli masz same ubrania, to przyciągasz do siebie klientów, którzy szukają ubrań. Jeśli masz wystawione buty, to jest szansa, że osoba, która zainteresuje się tymi butami, kupi od Ciebie jeszcze bluzkę, spodenki, czapkę i szalik. Jeśli nie wystawisz tych butów, to prawdopodobnie jest spora szansa, że ta osoba, która akurat zainteresowała się butami, ale kupiła inne rzeczy, nie trafiłaby na Twój profil. Im bardziej różnorodny Twój towar, tym większa Twoja skala działania, czyli sięgasz w różne zakątki internetu, przyciągasz do siebie różnych klientów, którzy mogą kupić od Ciebie różne przedmioty, niekoniecznie te, które, którymi się zainteresowali. Na miejscu numer pięć znajdziemy promowania szafy i podbicia. Dlaczego? Bo one bezpośrednio wpływają na to, jak dużo osób interesuje się naszymi rzeczami, tak? Skoro Jeśli my robimy wszystko, żeby nasze rzeczy trafiły na stronę główną, żeby wyglądały jak najładniej, żeby widziało je jak najwięcej osób, no to promowania są jednymi z narzędzi, które powinniśmy stosować, żeby te osoby do siebie przyciągnąć. No nie ma innej rady, po prostu trzeba to robić. Jeśli na przykład robisz dziesięć innych rzeczy, a nie masz włączonego promowania szafy, no to nie dziw się, dlaczego nie masz sprzedaży, bo promowanie szafy jest na piątym miejscu na tej liście, a być może te rzeczy, które wykonujesz, nie znalazły się na tej liście. Więc, więc no pora przyjąć do wiadomości, że inne rzeczy są ważne, posłuchać kogoś, kto się troszkę zna na temacie i przetestować przede wszystkim u siebie, żeby się przekonać o tym samemu. Na miejscu numer cztery znajdziemy ilość polubień, czyli to wszystko, do czego dążymy, żeby otrzymać polubienia, bo każde polubienie to jest zainteresowana osoba, którą możemy przekonać do zakupu. Im więcej polubień, tym większa szansa na to, że ktoś od nas coś kupi. Tu już wchodzi w rolę, w grę, w życie taka zwyczajna, prosta matematyka, statystyka. Czyli jeśli twoimi przedmiotami zainteresuje się dziesięć osób, to może ze dwie osoby z tego grona od ciebie kupią. Natomiast jeśli twoimi rzeczami zainteresuje się sto osób, to z tego grona jest szansa, że około dwadzieścia osób od ciebie kupi. Czyli w tym i w tym przypadku jest to dwadzieścia procent. Więc twoim największym celem powinno w tym momencie stać się sprawienie, żeby mieć jak najwięcej polubień każdego dnia, bo te polubienia bezpośrednio przekładają się później chociażby i w, w strategiach, i w pisaniu na dodatkowe zamówienia. Na miejscu numer trzy jest tutaj oczywiście nasze stare, dobre ogłoszenie, dobrze zrobione od podstaw, czyli techniczna strona ogłoszeń, tytuły, opisy, hasztagi, wymiary. Dlaczego to jest ważne? Ano dlatego, że jeśli na przykład opis jest dobrze zrobiony, a klient jest dobry, no to jest spora szansa, że kupi bez w ogóle żadnego gadania. Czyli nieważne jest wtedy, czy wy umiecie negocjować, czy wy umiecie pisać, czy wy znacie strategię. Jeśli ogłoszenie będzie dobrze zrobione, to jest, zawsze jest szansa, że coś Wam się sprzeda bez w ogóle jakiegokolwiek pisania z kupującymi i jest to y, bardzo fajne uczucie, jak nie musieliście robić nic, a coś się sprzedało. I tutaj właśnie dlatego też się to znalazło na miejscu numer trzecim. Między innymi też dlatego, że dobrze skonstruowane ogłoszenia bezpośrednio przekładają się na to, jak dużo osób się interesuje naszymi przedmiotami, no bo po prostu więcej osób jest w stanie te nasze przedmioty znaleźć w internecie za pośrednictwem słów kluczowych, które po prostu wpisują. Więc yy, jeśli chodzi o te techniczne kwestie, one są na miejscu numer trzecim. No i na miejscu numer drugim jest w sumie taki mały lider. Mały lider, czyli jedna z najważniejszych rzeczy. Są to oczywiście zdjęcia i delikatnie nad tymi zdjęciami jest jeszcze miniaturka, czyli to pierwsze zdjęcie, które będzie przedstawiało nasz przedmiot. Dlaczego ono jest najważniejsze? Dlatego, że to ono tak naprawdę decyduje, czy ktoś przeczyta Twój opis, czy ktoś polubi tą rzecz i tak dalej, i tak dalej. No nie ma opcji, jeśli Twoje zdjęcia się nie wyróżniają, jeśli są słabe, to nieważne czy promujesz, nieważne czy piszesz, ile znasz strategii, jeśli zdjęcia są słabe, bardzo słabe, no to prawdopodobnie sprzedaż również będzie bardzo słaba. Natomiast jeśli zdjęcia byłyby mega, mega dobre, to nawet opis, nawet hasztagi, nawet wymiary, strategia ani pisanie z kupującymi może się nie przydać, bo mogą po prostu wystarczyć super zdjęcia, klient sam się odezwie, powie, że chce to kupić i tyle. Jeśli chodzi o zdjęcia, no to tutaj niestety też są pewne wymogi. Żeby zdjęcie wyglądało dobrze, musi być fajne tło, najlepiej jakieś jednolite, najlepiej nierozpraszające, rzecz musi być dobrze widoczna na zdjęciu i dobrze oświetlona. Nie ma tak, że może inaczej. Każdy w domu ma ścianę, podłogę, szafę, miejsce, gdzie może rzecz sfotografować i na Vinted wystawić. Natomiast wy nie chcecie być tacy sami jak wszyscy i chcecie sprzedawać więcej, dlatego chociażby takie tło za cztery dyszki warto mieć. Czy takie tło stoi, czy leży, pieniądze się należą, tak? Chodzi o to, że takie tło na siebie pracuje. Takie tło pozwala Wam wydobyć ze zdjęcia jeszcze więcej jakości, bo ułatwia aparatowi zrobienie lepszej jakości zdjęć. Możecie robić zdjęcia na leżąco, na wisząco, jak chcecie tak naprawdę. Oprócz samego tła, białego najlepiej, polecam jeszcze dodatkowe światło. Kogo, kogo klienta, jakiego klienta obchodzi to, że Ty pracujesz do późna i że Ty nie masz czasu robić zdjęć? Albo że Ty robisz zdjęcia tylko w niedzielę, jak jest ładna pogoda. No klienta to nie obchodzi. Klienta, klienta obchodzi to, jak przedmiot prezentuje się na zdjęciu, a światło i tło odgrywają tutaj największą rolę. Finalista, czyli rzecz, która jest na pierwszym miejscu, której na sto procent się nie spodziewasz. Jeśli się spodziewałeś, napisz w komentarzu. Jest to oczywiście złoty produkt. Co to jest złoty produkt? Na ten temat to oczywiście mógłbym nagrać kolejny cały odcinek. W skrócie powiem, jest to rzecz, która po prostu się fajnie ogląda, którą, na której macie fajną marżę i po prostu na którą możecie sprzedawać regularnie ten produkt, tak? Czyli jeśli powiedzmy macie fajną bluzkę, ona Wam się sprzeda w pięć minut, no to to nie jest złoty produkt, bo ta bluzka na przykład była tylko jedna, tak? Natomiast jeśli mam powiedzmy szczotkę do pleców w kształcie choinki i ta szczotka sprzedaje mi się na przykład dwa razy w tygodniu, no to ja takich szczotek sprzedaję osiem razy w miesiącu. Czy to może być złoty produkt? Już gdzieś tam się kwalifikuje, bo sprzedaje się regularnie, być może macie na nim fajną marżę. Jeśli chodzi o takie złote produkty, no to później już wiadomo, im bardziej się ogląda, im większa marża, im szybciej się sprzedaje, tym ten złoty produkt lepszy. Natomiast nawet taki, nawet niezbyt taki super fajny, dobry złoty produkt, ale nawet taki fajny produkt już ogólnie, który ma całkiem fajne zastosowanie, nosi za sobą całkiem fajną wartość i Wy możecie nałożyć na niego całkiem fajną marżę, już na takim produkcie możecie zarobić więcej, bo jeśli byście znaleźli produkt, który na przykład sprzedaje Wam się dziesięć razy w miesiącu za dwadzieścia złotych, dwadzieścia złotych na nim zarabiacie, no to już z samego tego produktu zarobiliście dwie stówki i nie musieliście robić nic, prawdopodobnie ten produkt sam by się sprzedał ze względu na to, że jest po prostu na niego popyt i ludzie się nim interesują. I sami widzicie, jak teraz na przykład ten pierwszy punkt bardzo mocno wiąże się z tym punktem pierwszym, którym omawialiśmy, czyli tak naprawdę na, z inwestowaniem, z testowaniem produktów, bo bez testowania prawdopodobnie tego produktu złotego nie znajdziecie. Więc tutaj macie ode mnie taką listę dziesięciu najważniejszych rzeczy, które wpływają na sprzedaż na Vinted. Jeśli jest coś innego, dajcie znać w komentarzu. Jeśli uważacie, że ta kolejność powinna być trochę pozmieniana, to też możecie dać znać w komentarzu. Sprawdzę sobie to wszystko z ciekawości, biorąc pod uwagę moje doświadczenie, moje działania. Uważam, że to jest taka lista rzeczy najważniejszych. Już nawet nieważne w, jakiem, w jakiej one są kolejności, to rzeczy z tej listy powinny być wykonywane. Jeśli robisz zupełnie coś innego, zajmujesz się innymi rzeczami, to przestań jak najszybciej, bo prawdopodobnie przez to sam sobie strzelasz w kolano i tej sprzedaży nie ma. Dziękuję bardzo za oglądanie, miłego dnia życzę, powodzenia w sprzedaży, cześć!